Witam 16 września, godzina 15:12. No, ładny dzisiaj dzień jeszcze, cieplutki, letni. Jeszcze letni dzień mamy. To dobrze, bardzo ładnie. Wczoraj byłem w Lublinie, także mało było wczoraj ruchu. Więcej było siedzenia. Dzisiaj pierwszy spacerek, z tym, że rano byłem na zakupach. Także malutki spacerek już z samego rana był. Przed kanapkami. I już cieplutko było wtedy z rana. Także dzisiaj jeszcze piękny, prawdziwie letni dzień. No, nawet słoneczko teraz się przebija. Próbowało popadać, ale to króciutko. Nic z tej próby nie było. No, sucho jest, grzybiarze się modlą o deszcz, bo grzyby robaczywe długo w ziemi siedzą. A nawet i z wierzchu ślimaki zjadają. Ale doczekałem się już od jutra. Ma być więcej. Zaczną się opady. Na zachodzie chyba już się zaczęły. A do nas dojdą. No i ma być chłodniej. Poniżej 20, nawet 17, to będzie kiepsko.